Pokażę, jak możesz zablokować ekran swojego smartfona podczas oglądania YouTube, Twitch, Tik lub dowolnej aplikacji na smartfonie, czyli podczas odtwarzania wideo. Na pewno zdarzyło Ci się, że oglądasz wideo i trzymając telefon w rękach, nagle się zatrzymuje, przypadkowo przechodzisz do następnego, zamykasz aplikację i jest to dość irytujące. Istnieje więc tryb, dzięki któremu możesz zablokować ekran i oglądać wideo bez żadnych przerw. A jeśli przypadkowo dotkniesz ekranu, nic się nie stanie. To proste. Przechodzimy do Play Store i pobieramy tę aplikację TouchLock. Jest to aplikacja całkowicie darmowa. Pobieramy ją i pierwsze, o co nas poprosi, to skonfigurowanie wzoru, czyli typowego wzoru, tego rysunku do odblokowywania telefonu. Gdy już to skonfigurujemy, przyznajemy tej aplikacji wymagane uprawnienia, a ona poprowadzi nas przez wszystko bardzo dobrze i bardzo jasno. Gdy wszystko będzie już skonfigurowane, otwieramy aplikację. Kiedy aplikacja jest otwarta, wychodzimy z niej i jak widzicie, na ekranie pojawia się czerwona kłódka. Teraz przechodzimy do dowolnej aplikacji, na przykład do YouTube, wybieramy wideo, które chcemy i naciskamy odtwarzanie. Gdy już oglądamy wideo, naciskamy kłódkę. Teraz dotykam ekranu i wideo się nie blokuje. Jeśli obrócisz telefon, oczywiście tak. Gdy już obejrzysz wideo i chcesz je odblokować, naciskasz dwa razy kłódkę. Aplikacja poprosi o wzór i to wszystko. Teraz możemy zatrzymać wideo, zamknąć je, usunąć, zrobić cokolwiek chcemy. A gdy skończymy, przeciągamy kłódkę do ikony X i gotowe.